Witam serdecznie. Opowiem Państwu o zmianach w programie Czyste Powietrze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Po pierwsze, budżet programu Czyste Powietrze ma wynieść dwadzieścia pięć miliardów złotych, to o wiele więcej niż było dotychczas. Zgodnie z informacjami Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, program Czyste Powietrze zostanie wznowiony trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W nowej edycji wprowadzono zmiany mające na celu uproszczenie procedur aplikacyjnych oraz lepsze dostosowanie wsparcia do potrzeb beneficjentów. Informacja ta została potwierdzona. Wprowadzone zmiany w programie dofinansowań obejmą między innymi wypłatę zaliczek bezpośrednio beneficjentom, a nie wykonawcom, limity dotacji na konkretne kategorie kosztów, większą liczbę kontroli firm i beneficjentów. Ponadto uproszczenie procesu przyznawania dotacji, wsparcie przez gminy, które będą pełnić rolę operatorów pomagających gospodarstwom domowym. Obecnie obowiązujące progi dochodowe zostaną podniesione, umożliwiając większej liczbie gospodarstw domowych skorzystanie z dofinansowania. Po wznowieniu programu Czyste Powietrze okres kwalifikowalności kosztów będzie obowiązywał od dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Umożliwi to składanie wniosków osobom, które nie zrobiły tego przed wstrzymaniem obecnej edycji, a zrealizowały inwestycje. Dodatkowo osoby, które rozpoczną pracę nad inwestycjami w najbliższym czasie, będą objęte tym okresem kwalifikowalności. Warto już teraz skorzystać z bezpłatnej porady eksperta działu dofinansowań NEX Energia i być w pierwszej grupie gospodarstw domowych, które otrzymają dofinansowanie w nowej edycji programu Czyste Powietrze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Bezpłatna konsultacja pod numerem telefonu pięćset dwieście trzydzieści jeden trzysta trzydzieści jeden. Powtórzę, pięćset dwieście trzydzieści jeden trzysta trzydzieści jeden. Zapraszam do kontaktu.